Dzień dobry, dzień dobry, kochani, w tą piękną niedzielę. Zobaczcie, jak za mną jest mroźno, wszystko przymrożone. No jest zimno, jest fajnie. Słuchajcie, ja do Was takim krótkim nagraniem, bo chciałem Wam powiedzieć dzięki wielkie. Dzięki wielkie za to, że nabyliście, kupiliście u mnie suplementy, u mnie produkty dla siebie i dla osób swoich bliskich, dbając tym właśnie świadomie, jednocześnie właśnie o swoje i o ich zdrowie. Jest to super, bardzo mnie to cieszy, bo z reguły jest tak, że kupujemy właśnie alkohol, kupujemy jakieś paczki ze słodyczami, gdzie jest naprawdę tony cukru, a nie zdajemy sobie sprawy, jak nam to po prostu szkodzi. Może radość jest, tak, dla oka radość jest, ale dla organizmu to już tak nie do końca, więc tym bardziej się cieszę. I to mi też dało taką obserwację, że cieszę się, że jednak grono osób to zakupiło te produkty. Jednak jeszcze dużo jest takich osób w społeczności, gdzie tej świadomości po prostu nie ma i nadal sięgają po proste, szkodliwe, bym powiedział, no bo jak można powiedzieć, alkohol na pewno nie służy, a jest właśnie szkodliwy dla naszego organizmu. I sięgają po takie prezenty. Jednak jest tutaj światełko w tunelu, gdzie coraz, coraz powoli, coraz więcej ludzi robi się świadomych swoich wyborów i właśnie dokonuje naturalnych zakupów produktów naturalnych, właśnie dbając tym samym o swoje i o zdrowie swoich najbliższych. Także kochani, raz jeszcze dzięki wielkie. Trzymajcie się, miłej, miłej niedzieli.